Hej, hej kochani, witajcie w kolejnym filmie. Jak widzicie, dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym i jest to haul z AliExpress. Dawno takiego filmu u mnie nie było, dawno nic nie zamawiałam, a teraz jak widzicie poszalałam. Jeszcze część paczek do mnie idzie, więc spodziewajcie się kolejnych tego typu filmów. Jeśli chcecie też linki, no to dajcie śmiało znać, coś Wam tam wkleję. Naprawdę te rzeczy to jakieś tam grosze kosztowały. No i tutaj nie przedłużajmy, od razu przejdźmy do pokazywania i oczywiście te rzeczy też połączę z haulem jakimś tam innym, który nagrywałam w zeszłym tygodniu, żeby po prostu to był taki jeden duży haul. Koty już tutaj ciekawe, zacznijmy od tego i to będzie taka okleina, w sensie będzie z niej ramka do tych luster, co tam mam w korytarzu. W zasadzie, o, jak widzicie, tam są takie lustra bez żadnej ramy i ja sobie właśnie z tego tutaj zrobię. I mi przyszło to zamówienie w dwóch paczkach, jedna jeszcze jest tutaj nierozpakowana, a druga właśnie tutaj rozpakowana i tu było to. I też taka naklejka na ścianę wodoodporna, która jest już tam przyklejona. Tam mi się trochę rozeszło, będę musiała poprawić, więc tak. Powiem Wam, że całkiem spoko to jest. Trochę mi tutaj zostało właśnie z tego i zastanawiam się, czy nie zrobić też tej ściany takiej. Aczkolwiek, no nie wiem, pomyślę jeszcze. Jak już jesteśmy przy okleinach, to też jest tutaj taka ala marmurowa do kuchni. Będę też ten blat tam obklejać, a ta to w sumie jeszcze nie wiem do czego, bo ona jest taka naprawdę, wy tego nie widzicie, ale ona jest taka intensywnie brokatowa. O, tutaj może będzie lepiej widać. Może parapety, może jakaś szafka tam w sypialni gdzieś koło mojej toaletki. No jeszcze pomyślę. Tutaj jak widzicie są też dwie pary kapci. Nie wiedziałam, na które się zdecydować, czy na czarne, czy różowe, więc wzięłam dwie pary. One chyba tam 5 czy 6 euro, więc niewiele. Aczkolwiek z tego co widzę, to są 36, tak? 36, 37 i te tak samo, a te są znacznie większe od tych. Zobaczcie tutaj na porównaniu, widzicie jaka różnica? Dosłownie, no tyle. Dobrze, że mam małą nogę, przynajmniej się mieszczę. Tutaj mam też czerwoną bransoletkę ze słonikiem. Nie wiem, czy wy go zobaczycie, może tutaj wam pokażę, bo to taki malutki słonik. Czekajcie, jak on jest tak. O, widzicie, z takim słonikiem. Na szczęście czerwona bransoletka. A tutaj jeszcze w ogóle z Manhattanu kupiłam sobie primer, ale nie jestem z niego zbytnio zadowolona. Tutaj dwie kolejne rzeczy, które właśnie dzisiaj mi przyszły i to jest taki Krem do usuwania włosków, czyli wiecie, możecie sobie gdzieś tam brwi, wąsik, no albo inne partie ciała. No wiecie, usunąć włoski. Zobaczymy, czy to się sprawdzi. Tutaj aloes holikaholika. Już go próbowałam na ręce, bardzo fajnie się wchłania. No zobaczymy. No i tutaj dwie ostatnie rzeczy, to oczywiście odzież. I powiem Wam, że ta bluzka jest w rozmiar M, a druga jest rozmiar S i powiem Wam, że ta S jest dużo większa niż ta M. No i to jest taki ala sweterek z takimi tutaj guziczkami na rękawkach. No i tutaj przy dekolcie, tak jak mówiłam, jakiś tam azjatycki M, a tutaj jest właśnie typowa S i tak jak mówiłam, dużo większa niż ta M-ka. No, z taką tutaj koronką to oczywiście idzie do prania i później do prasowania, bo widzicie, jakie to jest wygniecione. W zasadzie wyciągnęłam to z kosza. Chciałam powiedzieć na śmieci, nie, nie na śmieci, tylko z kosza na pranie, bo to już mi przyszło jakoś na początku tygodnia, sobie leżało w koszu, a dzisiaj postanowiłam, że Wam pokażę te zakupy. No i właśnie śmiało piszcie, jeśli chcecie jakieś linki. Naprawdę, tak jak mówiłam, jakieś grosze, nie wiem, 5-6 euro te rzeczy kosztowały. Te tutaj jeszcze tańsze to chyba 3 euro, to chyba 2, więc tak, grosiki. No i dobra, ja Was zapraszam na drugą część tego haulu, a ja zabieram się za porządki tutaj. I tutaj szybciutko jeszcze zakupy w Lidlu. Była taka zabawka za 8 euro dla kota, łącznie z drapakiem. Więc tak, koty będą miały nowy prezent. Tak ona tutaj wygląda. To jest taki lewek. Zobaczymy, czy koty będą miały zainteresowanie tym ogonkiem. Na pewno, Daisy już tutaj jest. I tutaj jeszcze kilka rzeczy z Euroshopu. Tutaj woreczki śniadaniowe, więc nic ciekawego. Świeczuszka bardzo ładnie pachnie z Airwicka. Też za, chciałam powiedzieć, za 1 euro, ale teraz w tym Euromarkecie jest euro 10. Więc te wszystkie rzeczy są po euro 10. Te tutaj mam taki magnes na lodówkę Londyn i on jest razem z otwieraczem. W ogóle otwieraczy jest dużo, bo zobaczcie, jakie fajne. Tutaj takie piwko. No Daisy, uciekaj, bo nie będzie mi się chciało sfokusować. No albo na tle ciebie zrobimy.
Mi się tu światło odbija, więc tutaj jest kolejny magnes z otwieraczem. Tutaj jeszcze korek taki do winka, bo zazwyczaj, wiecie, otworzę jedną butelkę, no to przecież całej nie wypiję, więc kupiłam korek. I tutaj kolejny magnes na lodówkę, również piwo. I tutaj jeszcze mam magnesy z Rudelsheim am Rhein 2. Kto mnie obserwuje na Instagramie, to wie, że byłam niedawno na wycieczce. I tutaj ostatnia rzecz z Euromarketu jest to z Diadermin, maseczka nawilżająca, którą zaraz chyba sobie zrobię. Teraz idę na trening, po treningu biorę długą kąpiel, więc może taką nawilżającą maseczkę sobie tutaj zrobię. I tu mam też dwie białe okleiny, będę też jedną szafę obklejać. Tutaj mam też sól musującą do kąpieli od mojej koleżanki Handmade. Właśnie zaczęła takie tutaj oto dzieła tworzyć, więc może i też właśnie do dzisiejszej kąpieli sobie to zużyję. I tutaj ostatnia rzecz to jest bluzka z AliExpress, taka z takimi koralikami, eseczka. O, ładna, prawda? Więc dobra, ja to chowam, no a z wami widzimy się za chwilę. A ty, Daisy, pokaż tutaj na filmie, czy jesteś zainteresowana tą zabawką. Nie jesteś? Ani trochę? Nie jesteś? No może jednak jesteś. Więc dobra, widzimy się później. Pa!